Cześć, tu Paweł z Zinc Mecha. Chciałem dzisiaj Wam kilka newsów przekazać i zrobić losowanie tego oto Master Grade Wing Gundama z zamówień, które były złożone w grudniu. Więc może od tego zacznijmy. Mam już tu wszystko gotowe. Rozpoczniemy nagrywanie z random.org. 3, 2, 1, start i losujemy. I wygrało zamówienie 12554. Proszę, zapamiętajcie ten numer i sprawdźcie swoje zamówienia. Do szczęśliwca poleci ten właśnie Master Grade Wing. Z pozostałych newsów, które chciałem Wam przekazać, to zbliża się nam fajna dostawa. Część osób już widziała na stronie. Najważniejsza rzecz natomiast moim zdaniem to to, że dodaliśmy listę życzeń, a w zasadzie ja dodałem listę życzeń na stronę. Działa ona dosyć dobrze moim zdaniem. Najważniejsza funkcjonalność, poza tym, że możecie wysyłać komuś listę, przekazać, co byście chcieli dostać albo i tak dalej, to to, że dostaniecie powiadomienie, gdy model będzie z powrotem dostępny. To dosyć ważne, bo wiemy, jak niektóre modele potrafią szybko schodzić. Z pozostałych wiadomości, co dzisiaj dla Was mam? Aha, nagroda za zamówienia złożone w styczniu. W styczniu nie będzie to Master Grade, ponieważ szykuję coś fajnego na luty, gdy sklep będzie miał rok. W styczniu natomiast możecie dostać High Grade Heavy Armsa, tak, tego nowego, i do tego koszulkę. Sam też będę robił Heavy Armsa, gdy tylko do mnie przyjdzie i będę to nagrywał, więc jeżeli macie jakieś pomysły, co można by przy nim zrobić, rzucajcie je w moją stronę, zobaczymy, co z tego uda nam się zrobić. W styczniu mamy też dla Was nowe naklejki, tym razem autorstwa JZN. Myślę, że są bardzo fajne. Widzicie tutaj właśnie taką z Dead Skyte'em. Dead Skyte'a samego też tu widzicie, który pozował do tych naklejek. Więc to jego wina. Jakby coś, to on. Z pozostałych, co jeszcze chciałem Wam przekazać? Aha. Tutaj widzicie High Grade Mark II, nad którym właśnie pracuję. Głowę już mam w miarę zrobioną. Ale co ważniejsze, to to, że cały proces staram się nagrywać i pokazać Wam, jak robię pewne rzeczy. Na przykład jak pozbyłem się seamline'ów, chociaż akurat na tym modelu jest ich bardzo mało, bo tak naprawdę tylko bazuka, karabin i co? I głowa. Właśnie ta nieszczęsna głowa. Było z nią troszkę zabawy, żeby się tego pozbyć, ale myślę, że wyszło fajnie. Pokażę Wam troszkę skrobania linii, troszkę jakichś modyfikacji, dodania gdzieniegdzie paru rzeczy, no i później cały proces malowania. Więc pierwsze filmiki powinny pojawić się bardzo szybko na kanale.
I podejrzewam, że jeśli chodzi o wiadomości i to, co chciałem Wam przekazać, to będzie już na dzisiaj wszystko. Także dzięki wielkie za uwagę.